No, witam ponownie. Sorry, że nie nagrałem tamtego. Jutro może będzie... Jutro będzie może odcinek na kanale. A więc sorry, że... Więc sorry, że nie nagrałem tego dla was. Ale za to, że tu jesteście, to pół...
Dobra.
Dobra, to tak. Nie dokończyłem zdania, ale chciałem dokończyć, że jutro będzie odcinek. No ogólnie na telefonie, na ekranie, nie? Może z Hide, z Hide Online, albo z Among Usa, albo z... No widzicie te gry, co jest, są na ekranie. Może nagram Sniper versus T F, albo w Mobile Legends, takie rzeczy, nie? Dobra, bo ja się tutaj rozgadałem, dobra? Tak. Widzimy się jutro. A więc widzimy się jutro i cześć.